Trzeci odcinek Jasmina. Dobrze, dziewczyny, na razie przerwa. Zaraz idziemy na basen. A my? Wy też z nami. Ale ja nie mogę na basen. No trudno, jeśli nie możesz. Jasmina będzie miała innego partnera. Jest. I ja się mogę z nią zamienić. Świetny pomysł. Haha, dobrze, haha. Teraz to ty masz współczucie. No to ty będziesz miała mojego dziewciusia. Mówiłaś coś? Kochanek nauczycielki? No nieźle. Dziewczyny, żartowałam, to nie mój kochanek. Ach, no to całe szczęście. Tak, dokładnie. No dobrze. Chodźcie. Aj, ale ja wolę Jasminę. Mi to obojętnie. No dobrze. Wspomnienia. Zatrzymaj się, stary. Aha. Ja nie chcę już sam. Patrz na mnie oto tak. Ja nawet sam nie chcę być. Patrz, same płyną łzy. Bo tobie każdy co i co dalej już powie ci. I jak mam powiedzieć to, co z nich. Patrz, same płyną łzy. Hej. Huh? Co ty tu robisz? Postanowiłam wrócić. Ale jak to? Przecież ty jesteś w wyższej szkole. Tak, ale... Zastanawiałam się, czy tu nie wrócić. Aha. Jak się układam? Masz jakąś dziewczynę?
No, mam. Kto to? Kejsia. Ona? No a co? Dobra, ja idę. Na pewno są na basenie, co nie? No. A ty czemu nie poszedłeś? Nadal masz ten kłopot z nogą? Dokładnie. Ach, żałuję. Przykro mi z tego powodu. Tam. No, to trzymaj się. Pa. Kejsia na pewno da się. Zgodzi się, abym z nią chodził. Ona mi ulegnie. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na. Kiedy wracałam ze snu swych, było wszystko takie inne. I gdy chciałam mówić coś, pomagałeś mi w tym. Na, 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 na. I zawsze mówiłeś, że jestem twym skarbem wszem. I ja już wiem, czego ty chcesz, bo ja uwierzyć mogę tylko raz. Więc powiedz mi, że to tylko sen i ja już nie chcę tak być, uwierz się. I ja wiem, czego chcę i naprawdę uwierz mi, bo ja wiem, czego chcę. I ty wiesz dobrze, ja wiem, czego chcesz i możesz nawet wiesz, uwierz też. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, na, na. No, nareszcie wróciliśmy. Ha? Cześć, Sasza.
Co? Nie poznajesz mnie? To ja, Selena. Ale jak ty się tu wzięłaś? No jak? Przyszłam, przyjechałam. No, czy to takie trudne? Ale przecież ciebie nie ma w tej szkole. No to co, wróciłam. Na stałe? Jeszcze nie wiem, ale to się okaże. Och, to świetnie! Nareszcie już tak za tobą tęskniłam. Przecież to tylko jeden dzień. No to co? Właściwie to nawet nie cały dzień. E tam. Kilka godzin. E tam. No. Chodź, idziemy na wspinaczki. Przecież to niebezpieczne. E tam, chodź. Nie martw się. Najwyżej spadniesz na to. Co? Takie małe? No to co? Właśnie, co ci się stało w rękę? Mi? E tam długo opowiadać. Więc, no. No dobra. No to dajmy czadu. Ech. Ech. Ua! Nikt nie mówi, że to będzie proste. Ech. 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 Jesteśmy strasznie daleko. Nie powinniśmy się wracać? Nie martw się, jestem doświadczona. Hej! A? Hej! A? Selena, łap się! A? A? A! Koniec trzeciego odcinka Jasmina. Nie!